Witam serdecznie i zapraszam na przegląd ze sklepu Action. W tym filmie zobaczycie nowości do domu i ogrodu, dekoracje, ozdoby oraz akcesoria, jakie kupić można w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Teraz macie okazję zobaczyć dekoracje ogrodowe, figurki przedstawiające kilka zwierząt. Każda z nich kosztuje niecałe 12 zł. Niecałe 16 zł kosztuje okrągła solarna lampa podłogowa ze stali nierdzewnej. Średnica lampy to 12 cm. Wśród nowości znaleźć możemy taki dekoracyjny łańcuch świetlny z 10 lampkami LED. Ozdobne latarenki z tworzywa sztucznego dostępne są w kilku kolorach do wyboru. W tym sklepie Action w kolorze beżowym, czarnym oraz białym. Tak wyglądają, gdy świecą. Dekoracja ma długość 560 cm. Cena oświetlenia to niecałe 30 zł. Zobaczmy teraz na wszystkie dostępne kolory takiej dekoracji. A oto następne ogrodowe nowe figurki, jakie kupić możemy w sklepie Action. Są to żółwie oraz ślimaki, mające na grzbietach kilka rodzajów warzyw. Terakotowe figurki ogrodowe kupić możemy za niecałe 4 zł. Przyjrzyjmy się teraz każdej z nich. Niecałe 45 zł kosztuje płócienny obrus na stół. Dostępny jest w kilku wzorach, ma wymiary 140 na 250 cm.
W niektórych sklepach Action za niecałe 13 zł kupić można jeszcze takie właśnie ceramiczne wazoniki. Wazon taki jak ten dostępny jest w kilku wzorach oraz kolorach. Wazony mają średnicę 11,5 i wysokość 11 cm. Tak wyglądają niektóre z nich. W sklepie Action kupić możemy także sztuczne sukulenty w żebrowanym słoiku. Dekoracja kosztuje niecałe 18 zł, ma wysokość około 11 cm. A oto wodoodporna ogrodowa poduszka, dostępna w kilku wzorach. Ma wymiary 45 na 45 cm, poszewka poduszki zapinana jest na zamek, wzorzysta jest z jednej strony. Tego rodzaju poduszki kupić możemy za niecałe 20 zł. I jeszcze jedna nowość w sklepie Action, jaką jest świeca pieńkowa ze wzorem. Kosztuje 7 zł 95 groszy, ma wysokość 8 cm. Dostępna jest z czterema różnymi wzorami, które teraz macie okazję zobaczyć. Świece są bezzapachowe. Poszewki, które teraz widzicie, są aksamitne. Wiosenne wzory na poszewkach zapinanych na zamek znajdują się tylko po jednej stronie. Poszewki mają wymiary 45 na 45 cm, kosztują niecałe 15 zł. W ofercie sklepu Action jest także ta okrągła, pleciona taca. Wykonana jest z hiacyntu wodnego, ma średnicę 35 cm. Aktualna cena tacy to 15 zł i 25 groszy. W ofercie sklepu Action jest także okrągły, rozkładany pluszowy kosz z uchwytami. Ma wysokość 55 i średnicę 35 cm. Utrzymuje rzeczy o łącznej wadze do 5 kg. Poliestrowy kosz do przechowywania dostępny jest w kilku kolorach, tutaj w kolorze białym. Kosztuje 22 zł i 95 groszy.
W sklepie Action kupić możemy także okrągłą, pluszową, rozkładaną pufę ze schowkiem. Pufa ma średnicę 31,5 i wysokość 37,5 cm. W tym sklepie Action dostępna była w kolorze białym. Kosztuje 34 zł i 95 groszy. Jest także wieszak z drewna mango z trzema podwójnymi hakami. Dostępny jest w naturalnych kolorach drewna, ma długość 47 cm, kosztuje niecałe 20 zł. Za 22 zł 95 groszy kupić możemy lampę dotykową LED działającą na baterię. Jak widać na opakowaniu ma wysokość 12,5 oraz średnicę 9 cm. Lampa z tworzywa sztucznego dostępna jest w kilku wzorach oraz kolorach. Świeci siedmioma różnymi kolorami. Tak wygląda jedna z takich lamp. Wśród nowości w sklepie Action znaleźć możemy także ceramiczny wazon z dekoracjami mającymi kształt serc. Wazon taki jak ten dostępny jest w kolorze czerwonym, białym oraz różowym. Ma średnicę 14 i wysokość 23 cm. Kosztuje 34 zł 99 groszy. Za niecałe 23 zł kupić możemy dwuczęściowy zestaw do zraszaczy. Wśród akcesoriów ogrodowych jest także rozciągliwy wąż, którego cena to niecałe 45 zł. Wąż ogrodowy z akcesoriami ma maksymalną długość 22,5 metra. Opakowanie zawiera m.in. dwie różne końcówki. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.